W dzisiejszym materiale będziemy mieli przepis, a jak to w przepisach bywa, potrzeba do nich odpowiednich składników. W tym, który będziemy robić, nie ma ich zbyt wiele. Teraz tak, mamy cukier, teraz jakieś przyprawy, nie jakieś, konkretne, ziele angielskie. Gdzie jest ziele angielskie? Jest. Dobra, jedno styka do koszyka. Skoro już tu jesteśmy, to zrobimy zakupy na obiad.
I'd buy that for $1.
Znajdujemy się teraz przed sklepem hobbystycznym, gdzie możecie kupić niezbędne produkty oraz zasięgnąć pomocy specjalistów w sprawie innych trunków, które chcielibyście nastawić. Wchodzimy do środka. Dzień dobry. Potrzebowałbym drożdży kobra do białego wina. Czy takowe u Państwa wcześniej kupowałem? Plus jeszcze pożywkę do tych drożdży. Ze 3 sztuki poproszę. Tak, tak. Do widzenia. Wróciliśmy ze sklepu, ale co właściwie będziemy dzisiaj robili? No słuchajcie, kanał nazywa się PrzezPolskę. Przez Polskę można wiele rzeczy, przez Polskę można przejechać, przez Polskę można zwiedzać, przez Polskę można kogoś poznać. Przez Polskę można też osiwieć albo popaść w alkoholizm na przykład.
O tej porze okropnie człowieka suszy.
No i my się zajmiemy czymś, z czym charakteryzowana jest Polska jako tradycja, tak, że u nas się spożywa dużo procentów. Chociaż myślę, że to jest troszkę niesprawiedliwe. I ja ogólnie nie lubię zbyt wiele pić, ale ci, którzy mnie bliżej znają, wiedzą, że lubię robić sushi. A wiadomo, pod sushi, pod rybka lubi pływać, najlepiej smakuje sake. Więc dzisiaj pokażę Wam swój przepis na sake.
Zaczynamy!
Co kupiliśmy, co będziemy potrzebować? Lecimy. Na pewno wiaderko, dwie butelki wody mineralnej, 3 kg cukru, świeży filtr do wody, czajnik, małej wagi do zważenia naszych drożdży, ziele angielskie. Fajnie by było, jakbyście mieli cukromierz. Jeśli nie macie cukromierza, to patrzcie na produkty i ile dajemy czego, więc powinno to być takie samo wtedy. Potrzebujemy jeszcze drożdży i pożywki dla drożdży. Pół paczki tego, pół paczki tego. No i oczywiście kilogram ryżu. Ja muszę wymienić czajnik, znaczy nie wymienić czajnik, muszę wymienić filtr w czajniku, bo tamten jest już stary, więc muszę zanurzyć to na jakieś 20 minut, więc to się będzie moczyć, a my zaraz przejdziemy do następnego etapu.
A few minutes later.
Na początek potrzeba nam kilograma ryżu, nie byle jakiego ryżu, tylko ryżu do sushi. Jak już wspominałem, ja sushi lubię i ryż jaki kupuję, to on się nazywa koshihikari? Koshihikari.
Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Nie lubię kaleczyć się języka żadnego, a jestem jedynie specjalistą, lingwistą, japońskim hobbystą. Gabriel Hyodo, jeśli to oglądasz, popraw mnie, jeśli możesz. Wiem, że nie lubisz sake, ale może będziesz miał ochotę spróbować tego przepisu i może ten Ci posmakuje. W każdym razie musimy najpierw opłukać ryż, więc przechodzimy do płukania. Najpierw trzeba, no właśnie, muszę wymienić stary filtr na nowy, czysty, bo to jest bardzo ważne, żebyście mieli przefiltrowaną wodę. Płuczecie ryż, dolewacie wody do kubełka, później całości uzupełniacie. Zawsze musi być ta woda przefiltrowana. To nie może być woda z kranu, bo woda z kranu zawiera chlor. Ja nawet jak płuczę ryż do sushi, to też zawsze przefiltrowuję wodę. Bardzo ważne, żebyście mieli przefiltrowaną. Jeśli nie macie przefiltrowanej wody, to możecie użyć wody źródlanej do uzupełnienia baniaka, ale do tego przejdziemy później. Więc chwileczkę poczekamy, niech się przefiltruje. Sitko jest, żeby było na czym przełożyć. Wlewamy wodę. Od razu nastawię następną partię. I ta woda będzie taka mleczna, jak będziecie płukać ryż. Dobra, ryżeł mamy przepłukany. Można tutaj śmiało jeszcze do niego dolać wody, ponieważ i tak ja będę uzupełniał baniak wodą przefiltrowaną. Więc ja umyty, opłukany ryż śmiało sobie też zaleję. Też pamiętajcie, żeby wodę, którą lejecie do czajnika, żeby lać zimną, żeby nie zalewać ryżu ciepłą wodą. I poza tym, jak nalejecie do miski, gdzie ryż był opłukany, to też będzie go Wam łatwiej później wyrzucić do wiaderka, bo pierwsze, co będziemy robić, to będziemy i tak wyrzucać <laughs> będziemy wyrzucać ryż do wiaderka. Przechodzimy do wiaderka. Na początek trzeba rozłożyć szmatę na podłodze, bo wiadomo, że cukier z wodą, jak nam się wymiesza, to będzie się kleiło, więc i tak pewnie nie unikniemy tego klejenia się, ale zawsze to coś ograniczymy, nie? Zawsze łatwiej będzie zebrać nam to. Dobra, wsadzamy sobie, otwieramy to. To na razie do zlewu wrzucam. To będzie nam potrzebne później. Teraz nam jest potrzebna, no może wody sobie najpierw odkręcimy i wlejemy do środka wodę. I bądźmy eko, zgniatajmy! Teraz sobie wlejemy, wsypiemy ryż opłukany.
Resztkę ryżu sobie tam wypłukujemy z tej miski, prawda, bo on się przykleja. Nie martwcie się tym, że ja tak mówię, że tak trochę na oko tej wody leję, nie? Zaraz się wszystko powoli okaże. Najważniejsze jest, żebyście pamiętali, że mają być te dwie butelki wody mineralnej. Mamy 3 kg cukru, ale na razie wsypiemy 2. I teraz zamieszamy. Należy wymieszać cukier z tym ryżem. Jak widzicie, na podziałce mamy w tej chwili około 7 litrów wszystkiego. Czyli tutaj są 2 kg cukru, dwie butelki 1,5 litrowe wody plus kilogram ryżu. No i tam tej trochę wody, co dolałem, żeby wypłukać miskę. 5 sztuk ziela angielskiego dużego, także to możemy sobie plumknąć. Dobra, trzeba nam pomierzyć teraz drożdże i pożywki dla drożdży. Mamy 10 gram drożdży, czyli piątkę musimy z tego przesypać. Dobra, mamy mniej więcej 5 gram. Resztę chowamy na kolejny nastaw, bo ten ryż, który tutaj macie, kilogram ryżu można 3 razy nawet w ten sposób nastawiać. Teraz sypujemy drożdże. Zamieszamy sobie te drożdże. Niech one tam już powoli sobie wcinają cukier. Om nom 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 nom, dobry cukier. Będzie dobre sake. I tak samo robimy z pożywką dla drożdży. Ja używam takiej. Ojej. Miąchu, miąch. Drożdże ogólnie i pożywkę chowamy do lodówki. Ogólnie drożdże lubią siedzieć w lodówce. Potrzebujemy więcej wody, więc tankujemy. No i teraz tankuję tak do 11 litrów, dolewam wody po prostu. No i to trochę trwa, jak widzicie. Czy już jesteśmy przy 11?
Jesteśmy.
Jesteśmy, no dobra. No to jak jesteśmy przy 11, to możemy sobie, słuchajcie, sprawdzić naszym super urządzeniem, jaki jest stan cukru. Tylko oczywiście to trzeba najpierw wymieszać. Cukromierz, jak sama nazwa wskazuje, służy do tego, żeby sprawdzić, jaki jest poziom cukru w naszym roztworze. Pies się nudzi, jak widzicie z tyłu. O, tak, przeciągnie się. I na drugi boczek. No tak, o bęc. No takie życie to jest życie, co? Zanurzamy cukromierz.
No i jest ładnie już. Dużo cukru w cukrze. Ogólnie, jak widzicie tą podziałkę, tutaj jest 20, 15, tak? Musi nam się tutaj zanurzyć do końca czerwonego. Jak będzie dalej, to źle. Jak będzie bliżej, to już lepiej, ale też źle, bo będzie słabszy alkohol. <laughs> Ale jak będzie dalej, to gorzej, bo mogą się drożdże zakisić tam i nie będzie pracować. No, ale śmiało jeszcze możemy dolać wody i zaraz zobaczymy po dolaniu wody, ile cukru w cukrze jest i jak się zachowa nam roztwór. Z cukrem bywa naprawdę różnie, bo kiedyś, nie powiem jaki cukier, no ale kupiłem inny cukier, poszły 3 i było tak w punkt, nie? Później kupiłem cukier inny, no to było 2,5. Jestem ciekaw teraz, ile cukru w cukrze jest. Czy to jest w ogóle możliwe, żeby jeden cukier miał mniej, mimo że ma kilogram, drugi miał więcej? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach. No i widzicie, teraz dolałem wody i cukromierz się schował bardziej, nie? To znaczy, że zawartość cukru została rozcieńczona, więc będę musiał dosypać cukru. Ja sobie zaleję trochę więcej wody, tak na 13 mniej więcej, nie? Bo tak jak podziałka tutaj z tej strony ma, to jest litr, no to jak będzie gdzieś tu pod korek, to będzie 13. I wtedy będę dosypywał cukru, żeby sprawdzić, no wtedy już nie mogę przedobrzyć, bo już nie mam za bardzo dokąd dolać, więc wtedy muszę pilnować bardzo mocno tego cukru. Myślę, że mimo wszystko z pół kilo to tak lekko pójdzie. I miąchamy. Spokojnie z 10 minut muszę pomieszać teraz, żeby mieć pewność, że to wszystko dobrze nam się zmierzyło. Może ktoś miesza szybciej. Ja chcę mieć pewność, że wszystko, cała zupka jest dobrze wymieszana, bo później ewentualnie będę tylko dolewał, chociaż nie sądzę, żebym musiał wody dolewać, raczej cukru będę dosypywał. Intensywnie mieszamy, drodzy Państwo, intensywnie. Jakie to będzie dobre. O! Dobra. 10 minut było mieszane, więc nasza zupka musi być już porządnie wymieszana. Więc sprawdźmy cukromierzem, ile tego cukru w cukrze jest. Dwudziestka się wychyla, a powinno nam być o tutaj, w tym miejscu, tak? Czyli minimalnie cukru musimy dosypać, ale minimalnie. Czyli zostało nam pewnie z pół kilo, to myślę, że tak z tyle powinno wystarczyć. Zaraz zobaczymy. Znowu pomiącham chwilę. Teraz wiecie, cukier się szybciej rozpuści, bo jest dobrze już wszystko rozcieńczone, ale no już widać nawet, że taka zupka gęstsza nam się zrobiła. Czuć, że stawia opór dla łychy już ten wywar. Dodam jeszcze odrobinę, a później zważymy sobie zobaczyć, ile zostało tego cukru i Wam powiem, ile dokładnie cukru nam zeszło na całą zupkę. Pamiętajcie, żeby jak mieszacie, to ze środka też zgarniać, nie? Bo jak mieszasz cały czas w jedną stronę, to wszystko się w jednym wirze układa na środku, więc trzeba zmienić kierunek, ale też przez środek przejechać. Dobra, sprawdzamy.
Plusk. Wyskakuje. Trochę go uspokoimy. Uważam, że jest w porządku. Wiecie co, idealnie praktycznie tutaj się kończy to. Nie wiem, mogę się jeszcze przyjrzeć, ale wydaje mi się, że idealnie jak kończy się to, tak kończy się i to. No może odrobinę, ale lepiej, żeby było bliżej niż dalej. <laughs> Pamiętajcie, że to wszystko się cholernie klei, więc trzeba to opłukać od razu. Zamykamy to. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, żeby nie przechodziło przez to, prawda? Bo jak weźmiesz w ten sposób, no to będzie później problem, więc z tej strony musi być. Szczelnie wszystko zamknięte. Dzióbek otwieramy. Do dzióbka wlewamy, tak jak jest podziałka, musi się rozlać woda w ten sposób. Tak jak tu jest podziałka, tak minimalnie tej wody wlewamy. Akurat w tym wypadku, jak troszkę przelejecie, to też nie ma żadnego problemu. O, jest mniej więcej? Jest. Dobra. Zamykamy dzióbek. Bierzemy wiaderko. Nasza zupka jest już gotowa i odstawiamy ją w ciemnym miejscu sobie na okres około 4 do 5 tygodni. Szpatę zbieramy. Jak widzicie, za wiele nie porozlewałem. Resztki ryżu jakieś, resztki cukru. Sprzątaj z Oskarem. Przez Polskę też się sprząta. Zostało nam nieco cukru. Już Wam mówię ile. Gramy, dobra. Zostało z opakowaniem 262 gramy. Do zobaczenia za 4 do 5 tygodni.
4 to 6 weeks later.
Zatem sprawdźmy, czy nasze sake jest już gotowe. No, jak widać nie plumka. A jak nie plumka, to znaczy, że można wyciągać i rozlewać. Skoro wiemy, że nasze sake jest już gotowe, to najpierw musimy się do tego przygotować, żeby go nie wyciągnąć, nie porozlewać, nie zrobić za dużo bałaganu dookoła. Co nam będzie potrzebne? Przede wszystkim jakieś fatałaszki,
Fa, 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 o. Fa załaszki.
które możemy wybrudzić, ponieważ to, co rozlejemy, będzie się bardzo mocno kleiło. Zatem potrzebujemy lejka, butelki i jakieś stare szmaty, żeby mieć na czym to wszystko postawić. Trochę tego nie przemyślałem, powinno to być w innej kolejności. No dobra, więc tak, butelki oczywiście muszą być opłukane, czyste.
Dobra. Lejki na razie odłożymy i tak, jedna szmata czysta, kładziemy ją tutaj, żeby można było butelki tutaj nalane już odstawiać i no, żeby przetrzeć się od razu, już dno, żeby miało przetarte trochę. Drugą szmatę kładę niżej i na tej szmacie niżej będzie stało wiaderko, żeby z tym całym wiadrem nie latać góra, dół. Ciągam wiadro. No teraz sobie może plumknąć parę razy, bo wiadomo, że się... To jest plastik, tak? Więc on się rozwiększa, więc jak go trzymam, to się takoż dzieje. Mam chochlę, więc przechodzimy do kolejnego etapu, ulubionego przez Kasię, czyli do degustacji. Sprawdźmy, czy to w ogóle dobrze smakuje. To pamiętajcie, się klei, więc do zlewu od razu trzeba też wrzucić. Jest jeszcze mętne, nie przefiltrowane przez żadne ścierki, ale myślę, że będzie spoko. Dobre, mocne.
No pyszka.
Ja mam swój kieliszek, Kasia ma swój, także degustacja i przelewanie trwa. Ale warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Gdybyście chcieli sprawdzić, jaką ma moc wasz trunek, to cukromierz, którego używaliście wcześniej do sprawdzania poziomu cukru, możecie teraz wykorzystać do sprawdzania poziomu alkoholu. Tak mniej więcej. Myślę, że powinno wystarczyć, chyba że wyszło mocniejsze jeszcze niż mi się wydaje. I wrzucamy cukromierz. Dobra, wyszło mocniejsze niż mi się wydaje. Myślałem, że było słabsze. Tu cały się zapadł. Praktycznie. Więc teraz spójrzmy, ile ma. No przeżarło prawie wszystko, więc jest to ciut słodziutkie, ale jest na 5 punktach. Więc myślę, że ma około 14 do 16%. To już możemy odstawić próbówkę, nam się nie przyda, cukromierz też. Bezpieczne miejsce, żeby nigdzie tam nie potłuc. Możemy zabrać się do przelewania, ale żeby był ten trunek troszkę odsączony, trochę bardziej przejrzysty, wstępnie go oczywiście przecedzę. Żeby to zrobić, żeby wstępnie przecedzić, muszę urwać kawałek szmatki, która jest tutaj na stole. O, tutaj będę sobie odkładał butelki, a tutaj mam szmatkę, którą przełożę jedna na drugą stronę. Tak po prostu, później zwilżę ją wodą. I zwilżam ją wodą po to, żeby nie nasiąkało sake, żeby sake nie zostało w środku, bo i tak musi być mokra, żeby dobrze to ładnie przechodziło.
Zwilżoną szmatkę wsadzam w lejek, lejek w butelkę i jedziemy z tematem. Kasia będzie odkręcać, a ja będę przelewał. Masz jeszcze co pić tam? Masz, dobrze. A gdzie mój kieliszek? Tutaj został. Wasze zdrowie. No i ten proces trwa dość długo, bo akurat grawitacji nie popędzimy. Praca mozolna, <laughs> ale na szczęście jest co przy niej robić i sprawia dużą satysfakcję, zwłaszcza że to jest własnoręcznie wszystko stworzone, no z pomocą kochanych drożdży. No i takie sake z 1 kg ryżu w takim wiaderku możecie nastawić nawet 3 razy. To jest drugi nastaw, bo pierwszy już był po prostu. No i drugi teraz zrobiliśmy z tego ryżu i będziemy przygotowywać jeszcze trzeci pewnie. Macher, jeszcze troszeczkę pociurkaj. I cyk. No i dobra. Pierwsza flaszeczka. Nawet się udało nie porozlewać, widzicie? Mimo że sake się pije ciepłe, to ono jest chłodne w smaku. Jak zrobicie ten przepis, to zrozumiecie, o co mi chodzi. No, wsmakować się w cały ten bukiet tego, prawda? Ja myślę, że to tak jak ze sztuką. Sztukę też trzeba zrozumieć od podstaw, żeby później wchodzić na głębsze etapy zrozumienia jej. Coś istotnego, o czym należy wspomnieć przy sake, to to, że to nie jest wino, tak jakby się wydawało, z winogron, które im dłużej leży, tym jest dojrzalsze, lepsze i tak dalej. Nie, sake ma krótki termin przydatności. Sake trzeba w miarę szybko spożytkować, <laughs> więc myślę, że w Polsce to jest dobra wymówka. Muszę wypić, bo się zepsuje, nie? Nie wyrzucę. Myślę, że mogę porównać alkohol do muzyki, bo różne alkohole różnie działają, tak jak różna muzyka różnie działa na człowieka. I tak samo muzykę, jak się przedawkuje, bo można, to wprawia w jakiś nastrój, z którego ciężko później jest się wydostać. Słuchajcie, jestem ciekaw, ile trwa napełnienie jednego litra. To jest litr? Tak, to jest litr. Ile trwa napełnienie jednego litra w ten sposób i to ciurkanie ile czasu trwa. Ja już się cieszę, <laughs> nie tylko parów tutaj się nałykałem, ale no tak. Zatrzymuję. 8,43, 1 litr. Kolejna buteleczka. Co my tu mamy? Syrop o smaku malinowym, nie wliż czasem. <laughs> Nie wiem, czy też tak będziecie mieli, dajcie znać w komentarzach, ale ja mam odczucie, że im więcej butelki przelejesz, tym dziwnym trafem dłużej to wszystko trwa. Fajnie jest czasem tak być takim naukowcem, badaczem, <laughs> badaczem. Dobra, butelka.
Zlałem sakę, ale nie będę zlewał jej do końca, ponieważ ten ryż, który tam jest, to z pewnością jeszcze będę raz mógł na nim zrobić nastaw, więc zostawiłem, tak go przykryłem tutaj i pod takim przykryciem ja go zamknę i jutro z rana wstanę i będę robił kolejny nastaw, no bo szkoda zmarnować ten ryż. Zachęcam Was do spróbowania tego przepisu i jeżeli nie jesteście fanami sake, to chociaż ze zwykłej ciekawości spróbujcie to zrobić i zostawcie w komentarzach Waszą opinię, jak Wam to wyszło, <laughs> albo co Wam z tego wyszło. Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach i o udostępnianiu. To pomoże mi w dotarciu do szerszej liczby osób i do, nie wiem, zachęcenia po prostu spędzania fajnie czasu ze mną. I dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite oraz na buycoffee.to. Cześć. Sake, moje sake, konbawa.
Yerby się napij.
Żancierbe. <laughs>